Spirytyzm. Spirytyzm to nowa nauka, która za pomocą niezbitych dowodów objawiła ludzkości istnienie i naturę świata duchowego oraz jego związek ze światem fizycznym. Jawiąc się nie jako coś nadprzyrodzonego, lecz wręcz przeciwnie, jako jedna z żywych i aktywnych sił natury, stanowi on źródło ogromnej liczby zjawisk, które do dziś nie są w pełni zrozumiane i z tego powodu są często spychane do świata fantazji i cudów. Chrystus wielokrotnie nawiązywał do tej sytuacji. To właśnie z tego powodu wiele z jego słów pozostało niezrozumiałych lub zostało błędnie zinterpretowanych. Spirytyzm oferuje klucz, za pomocą którego wszystko można łatwo wyjaśnić. Prawo Starego Testamentu zostało uosobione w Mojżeszu, prawo Nowego Testamentu w Chrystusie. Spirytyzm jest zatem trzecim objawieniem prawa Bożego. Nie jest on jednak uosobiony przez nikogo, ponieważ reprezentuje naukę przekazaną nie przez jednego człowieka, lecz przez duchy, które są głosami nieba, wszystkim częściom świata za pośrednictwem niezliczonych pośredników. W pewnym sensie jest to zbiorowe dzieło wszystkich duchów, które przynoszą oświecenie całej ludzkości, oferując środki do zrozumienia ich świata i przeznaczenia, które czeka każdą jednostkę po powrocie do świata duchowego. Tak jak Chrystus powiedział, nie przyszedłem znieść prawa, ale je wypełnić, tak spirytyzm głosi, nie przyszliśmy znieść prawa chrześcijańskiego, ale je wypełnić. Nie naucza niczego sprzecznego z tym, czego nauczał Chrystus. Raczej rozwija je, wyjaśnia w sposób zrozumiały dla wszystkich, uzupełnia to, co wcześniej znane było jedynie w formie alegorycznej. Spirytyzm nadszedł w przepowiedzianym czasie, aby wypełnić to, co zapowiedział Chrystus i przygotować na nadejście rzeczy przyszłych. Jest to zatem dzieło Chrystusa, który, jak również zapowiedział, przewodniczy odrodzeniu, które obecnie ma miejsce i które przygotuje panowanie Królestwa Bożego tutaj, na ziemi.